Tak właśnie wygląda mój pokój hostelowy w Izmir. Dwie noce za 70 zł, 35 zł za noc. Spoko, samo centrum, takie turystyczne miasta. I chciałem wam powiedzieć, że czasami w takim trybie życia podróżnika, youtubera, vlogera, czasami wszystko, co stoi pomiędzy twoimi rzeczami wartymi paręnaście tysięcy złotych, a potencjalnym złodziejem, to rozpadający się zamek, który mógłbym wyrwać w 5 sekund. Biorę ze sobą plecak, laptopa i <laughs> całą elektronikę będę dzisiaj targał. Normalnie pewnie bym to zostawił, ale nie ma tutaj ludzi w ogóle w tym pokoju, oprócz jednego ziomka tam, więc lepiej nie. Wbiłem właśnie na śniadanie do takiego, wydaje mi się, dosyć turystycznego miejsca, na pewno nie najtańszego. No i okazuje się, że śniadanko składające się z tureckiej kawy, menemen, czyli takiej tureckiej jajecznicy, taka szakszuka jajecznica, coś takiego, chleba kosztuje łącznie jakieś 9 zł 50 groszy, więc całkiem przyzwoicie. Moi drodzy, na początek może kilka zdań na temat tego, dlaczego mam tak nisko kamerę oraz o tym, czym jest Izmir. Izmir, czyli tak jak wydawało mi się małe tureckie miasteczko, okazuje się być trzecim największym miastem w Turcji, zaraz po Stambule, po Ankarze. Mieszka tutaj ponad 4 miliony osób. Historia tego regionu jest naprawdę bardzo długa, ponieważ liczy sobie ona mniej więcej 5000 lat. Podczas tych 5000 lat miasto przechodziło z rąk do rąk. Tutaj mam na myśli oczywiście Greków, Imperium Rzymskie, Imperium Osmańskie, Turcja. Jeszcze nawet w XX wieku były tutaj jakieś sytuacje takie, że Grecy przejęli to miasto na jakiś czas, potem był pożar, spłonęło pół centrum, odbudowali je i w ogóle jakaś masakra. Znajduje się ono w zatoce, podejrzewam, że izmirskiej by się tak nazywała, może egejskie, to jest ta woda, którą widzicie za mną. Jest 31 stopni. W każdym razie wydaje się być tutaj naprawdę bardzo ładnie, jest delikatny wiaterek, więc tej temperatury tak się nie odczuwa. No i nie pozostało mi nic innego, jak iść pochodzić. To, co mi się bardzo podoba w Turcji, to ta taka kultura chillowania w takich publicznych przestrzeniach parkowych. Wczoraj, kiedy chodziłem sobie tutaj około, nie wiem, to była godzina 23, 24, był to wtorek. Wszędzie tu, gdzie macie zieloną trawę, nie było miejsca, żeby usiąść, ponieważ wszędzie siedziały grupki osób na kocykach, pili sobie herbatę, pili sobie browarki, jedli sobie klasycznie, jak to Turcy, słoneczniki masowo, więc wszędzie dookoła były kubki słoneczników, rozmawiali sobie, nikt nie słuchał głośno jakiegoś hip-hopu, dubstepu i tak dalej. I to jest właśnie to, co było w Stambule, w tym Maćka Park. Po prostu pełny chill. Tutaj pewnie teraz też by siedzieli, gdyby nie to, że nie ma tutaj po prostu drzew, nie ma cienia, a jest naprawdę upał. Więc jedynie jak kogoś widzicie, to tak jak tam, kawałek cienia gdzieś pod drzewem.
Muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo podoba mi się idea picia gorącej kawy w upalne dni. Szedłem teraz godzinę tym wybrzeżem na termometrze 31 stopni i po prostu myślałem, że zaraz zdechnę. A teraz sobie usiadłem w cieniu, wypiłem sobie gorącą herbatkę i czuję się zdecydowanie lepiej. W ogóle restauracja, w której ja teraz jestem, herbata duża kosztowała mnie całe 5 zł 20 groszy. W sumie dosyć dużo jak na tureckie warunki, no ale to jest jakaś restauracja na molo, które zostało przerobione na galerię handlową z restauracjami. Nie zobaczyłem żadnego takiego turystycznego miejsca w Izmir, bo one są wszystkie kawałek drogi, więc tak se chodzę, ale widoczek jest naprawdę ciekawy. Ludzie sobie siedzą, piją herbatkę, palą sziszę, typowe tureckie klimaty. Teraz wracam do roboty. Pytałem się ludzi, a w szczególności was, bo nie chciałem się opierać na żadnych vlogach podróżniczych, co warto jest zobaczyć w Izmir. Właśnie jedną z rzeczy, o której wspomniał praktycznie każdy, było to, żeby zobaczyć tą wieżę zegarową, która się tutaj znajduje, oraz ten meczet, który jest tutaj za mną. Jestem tutaj, jest sobie placyk, są sobie ludzie, do meczetu nie wejdziemy, ponieważ aktualnie się tam wszyscy modlą, więc nie mam zamiaru im przeszkadzać. Podobno jeszcze warto jest zobaczyć jakieś windy, ale za bardzo nie rozumiem, o co chodzi z tymi windami. Podobno jakieś bardzo stare windy, elevators. Albo ja to źle rozumiem, ale zaraz tam pójdę i się dowiemy. Mały przerywnik z serii Cash uczy i bawi. Izmir teraz nazywa się Izmir, ale zanim nazywało się Izmir, nazywało się tak jak widzicie tam, czyli Smyrna za panowania Greków i jest to miejscowość, w której podobno urodził się ten ziomek, co napisał Iliadę. Homer. Co przywaliłem właśnie w ten balkon łbem, to wiem tylko ja.
No i słuchajcie, jestem w ciężkim szoku, ale okazuje się, że wieża z windą faktycznie jest wieżą z windą. Widzicie ją za mną, nazywa się ona Asansor, jakoś tak. Została ona wybudowana w 1907 roku przez jakiegoś żydowskiego filantropa, który chciał, żeby starsi ludzie nie musieli się wspinać po schodach. Oczywiście ta winda prawdopodobnie zupełnie inaczej wyglądała jak teraz, bo jest teraz całkiem <laughs> nowoczesna, można sobie nią za darmo wjechać, ale no, widoczek jest całkiem przyzwoity. Pozostało jeszcze troszeczkę do zachodu słońca, jeszcze nie jest ono tak nisko i mam taką cichą nadzieję, ponieważ dostałem info, że podobno jest tutaj właśnie w Izmirze bardzo fajne i bardzo nietypowe miejsce do oglądania zachodu słońca, ale żeby tam dotrzeć, musiałbym pojechać, popłynąć tam daleko na tamto drugie wybrzeże, więc nie wiem, czy zdążę, ale trzymajcie kciuki. Niestety popełniłem ogromny błąd. Nie pomyślałem o tym, że tutaj Google Maps może nie działać, jeżeli chodzi o transport publiczny. W Stambule działa jako tako i dlatego tego właśnie użyłem i zapomniałem, że w Turcji się używa, zobaczcie, policja na skuterach. I zapomniałem, że w Turcji się używa takiej aplikacji, która się nazywa, to jest chyba ochrona, nie. Tak, ochrona. Nieważne. Aplikacji, która się nazywa Trafi i ona by mi powiedziała dokładnie, jak się dostać na tą drugą stronę, a że jej nie użyłem, to już nie zdążę niestety się dostać tam łódeczką. W każdym razie tam po tej drugiej stronie są podobno takie specjalne ławki, które są zaprojektowane tak, żeby leżeć sobie na nich i oglądać zachód słońca. A ja będę musiał się ograniczyć do tego pola zieleni, które pokazywałem wam wcześniej.
Bir sultana budalım gülüm dermişler oy. O şirin canına nasıl kıymışlar oy. İsterse dünya malı vermişler, vermişler oy oy.
Bardzo staro wyglądam. Przenosimy się 2 dni później, nadal jestem w Izmir. Szybkie podsumowanie tego, co działo się przez ostatnie 2 dni. To, dlaczego uwielbiam podróżować solo. Po zachodzie słońca poznałem jakichś Turków właśnie z Izmiru, troszeczkę sobie tam pogadaliśmy, wypiliśmy sobie piwko, było naprawdę bardzo fajnie. Wczoraj wynająłem jakąś norę na Airbnb, ale nic za nią nie zapłaciłem, bo korzystałem ze zniżek, link w opisie.
I siedziałem cały dzień, edytowałem vlogi, więc nic ciekawego się nie działo. Rzecz numer 3. Kocham Google Translate. Idę przed chwilą na pociąg, bo chciałem się wydostać z Izmir, miasto 5 milionów osób, to ciężko byłoby autostopem. No i wszystkie kasy są pozamykane. Podchodzę do kobiety, próbuję po angielsku, nie da rady. Wyciągam telefon, dwa kliknięcia, mówię po angielsku do telefonu, gdzie mogę kupić bilety, chcę się dostać tu i tu. Ona odpowiada po turecku, telefon mi pokazuje, budka z biletami jest zamknięta, będzie otwarta za pół godziny. Więc miałem czas pojawić się w mojej ulubionej kawiarni w Izmir, czyli w Werunie. To, co jest w niej niesamowitego, to podobno to, że co jakiś czas wysyłają kilku pracowników, opłacają im podróż gdzieś tam Azja Południowo-Wschodnia, wiecie, jakieś takie typowo backpackerskie klimaty. Oni później nagrywają filmy i te filmy są gdzieś puszczane na monitorach z tyłu. Zjem menemen, moje ulubione tureckie śniadanko i będziemy próbowali dostać się do Selçuk, czyli do miasta, w którym jest Efes. Jestem już chyba Turkiem. Piję turecką herbatę, piję turecką kawę, jem menemen i wszystko mi naprawdę bardzo smakuje. Merhaba, Selçuk, bir bilet lütfen.
Selçuk,
Yes, yes.
please come with
Oh, okay, I'll just follow that. Okay, teşekkür. Thank you very much. Okazało się, że musiałem się z kimś źle dogadać, ponieważ żaden pociąg nie jeździ bezpośrednio do Selçuk i musiałem mieć przesiadkę w Tepeköy. Na szczęście, jak zacząłem się pytać na stacji, to bardzo szybko mi wszyscy pomogli. Jeden chłopak trochę gadał po angielsku, zaraz się zlecieli, wszyscy próbowali mi doradzić. Podeszła nagle do mnie jakaś para, mówią Selçuk, Selçuk, ok, follow me, i poszedłem za nimi. No i czekam teraz na pociąg do mojego miejsca docelowego. Tak wygląda stacja, a za bilet zapłaciłem jakieś 3 zł teraz, więc cebulka się cieszy. Z tymi moimi spontanicznymi decyzjami podróżniczymi czasami jest jeden problem, na przykład taki, że obserwowałem od 2 dni jeden hostel tutaj w Selçuk, ale myślę sobie, dobra, nie będę rezerwował, bo nie wiem, czy przyjadę dzisiaj, czy jutro i tak dalej, no i przyjechałem i się okazuje, że jest pełny. Tak mówi Hostel World przynajmniej, więc no nie jest jakoś strasznie daleko, około kilometra z buta, więc liczę na to, że jak wejdę, to się okaże, że może jednak mają jakieś wolne miejscówki. Trzymajcie kciuki. Według mojej wiedzy samo miasto Selçuk nie powinno być jakoś mocno turystyczne, ponieważ okalające je miasteczka to są mniejsze lub większe kurorty nadmorskie, które przyciągają naprawdę tłumy turystów, a ludzie przyjeżdżają tutaj z reguły po to, żeby zobaczyć ruiny starożytnego miasta Efes. Dlatego też nie myślałem o tym, żeby rezerwować sobie nocleg wcześniej, ale teraz jak o tym myślę, to jest piątek, a tu jest mało hosteli, więc faktycznie jest szansa, że jestem zabukowany. Mam nadzieję szczerą, że mi się uda, ponieważ tak się dzisiaj dziwnie złożyło, że właśnie kończę 29 lat i wolałbym nie spędzać urodzin w jakimś samotnym hotelu, hostelu, pokoju, nie wiadomo gdzie, więc jednak hotel, hostel byłby fajny. Zobaczcie, jakie ładne schody. Oczywiście jak to ja musiałem troszeczkę podramatyzować, bo jakbym nie podramatyzował, to nie byłbym sobą. Okazało się, że mają wolne pokoje, pomimo tego, że na wszystkich stronach było one już zajęte, znaczy pokoje, jest jeden dorm po prostu, w którym było jeszcze parę wolnych łóżek. Jest bardzo chłodno, ponieważ znajduje się on w piwnicy, dobrze oświetlony, ładnie pachnie, jest spoko. Ciekawostka przyrodnicza, zapłaciłem mniej niż liczyli sobie na tych wszystkich innych stronach, bo nie policzyli, wiadomo, bez tych prowizji, czyli zapłaciłem za to chyba 33 zł, gdzie już awaryjnie sobie patrzyłem, pole namiotowe, które jest gdzieś tutaj w okolicy, kosztowało chyba 40, więc naprawdę super, w cenę wliczone śniadanie. Teraz idę na stację autobusową, podobno była taka, że na pewno jej nie ominę, więc podejrzewam, że to jest co za mną, bo tam są autobusy. No i wyrobimy się jeszcze do miejsca, które jest najbardziej, z którego Efes jest najbardziej, z którego Selçuk jest najbardziej znane, czyli ruiny starożytnego miasta Efes. What time does it leave?
2, Efes 3.
15 minutes. 15 minutes. Okay. Wydaje mi się, że przyjechanie tutaj 2 godziny przed zamknięciem może wyjść mi naprawdę na dobre, ponieważ wygląda to, że ci wszyscy ludzie, których tutaj widzicie, to są członkowie zorganizowanych wycieczek i oni się stąd właśnie zawijają do swoich autokarów, które ich zawiozą do ich kurortów. Zabrzmiało, jakbym hejtował, ale nie hejtuję, po prostu bardzo się cieszę, ponieważ jest spora szansa, że nie będzie dużych grup wycieczek zorganizowanych tutaj. Swoją drogą nie słyszałem w ogóle tureckiego od dobrych 20 minut, ale zanim tam wejdę, postanowiłem coś zjeść, bo jest 30 stopni, a nic nie jadłem od 5 godzin. Co ciekawe, za duży ayran i za lahmacun, czyli tą taką turecką pizzę w innej wersji, której jeszcze nie jadłem, odkąd tu przyjechałem, bardzo za nią tęsknię, zapłacę 13 zł. W knajpie znajdującej się przed wejściem do ruin Efesu, czyli najbardziej turystycznego miejsca tego regionu Turcji. Jest i mój kochany lahmacun, czyli tak zwana turecka pizza. Wcześniej na lotnisku jadłem pidę, też nazywają niektórzy turecką pizzą, lahmacun też jest taką turecką pizzą. Od roku o tym marzyłem. Więc generalnie temat wygląda tak, że wkładamy troszeczkę sałaty, wkładamy sobie pomidora i tam jakieś inne rzeczy, które dostajemy z tym lahmacunem. Jakiś kot mi tutaj biega, mam nadzieję, że mi nie strąci kamery. Skraplamy sobie trochę cytryną i jemy. Nie jest taki dobry jak ten, który jadłem w Stambule, ale tak jest naprawdę spoko. Zrobiłem sobie najlepszy prezent urodzinowy na świecie. Ciekawe, czy ten aparat to przeżyje.
Okej? Okej. Okej, teşekkür. Zawsze chciałem to zrobić, ale na lotnisku się bałem, żeby wsadzić aparat do skanera, ale żyję. Wydaje mi się, że warto wspomnieć o płatnościach kartą w Turcji. Za wszystko jak na razie płaciłem Revolutem, wypłacałem kasę z bankomatów bez żadnych prowizji. Tylko pamiętajcie, że jak bankomat się was spyta, w jakiej walucie chcecie wyciągać kasę, czy tam mają wam z funtów przeliczać, czy coś, to zawsze wybierajcie liry tureckie i wtedy nie będzie prowizji. No i w takich miejscach nawet jak tutaj też bez najmniejszego problemu płaci się kartą. W hostelach preferują gotówkę i wtedy możecie ugrać jakąś zniżkę. Nie chcę przed wami udawać, że mam jakiekolwiek pojęcie o tym, co tutaj się dzieje, więc po prostu przeczytam wam to, co przeczytałem przed chwilą na blogu Turcja w sandałach.pl. Położony w rejonie Turcji Egejskiej Efes jest prawdopodobnie najlepiej zachowanym miastem starożytnym w rejonie Morza Śródziemnego. W starożytności Efes był tętniącym życiem miastem handlowym oraz ośrodkiem kultu Kybele, bogini płodności. Znaleźć tutaj można zabytki greckie oraz rzymskie. Efes jest również ważnym miejscem dla chrześcijan. Tutaj powstała jedna z pierwszych wspólnot chrześcijańskich w Azji Mniejszej, a święty Jan sprawował w Efezie stanowisko biskupa.
Wspomina o Efezie w Apokalipsie, gdzie miasto zostało wymienione jako jeden z siedmiu kościołów Apokalipsy. Zbudowany został tutaj także pierwszy kościół pod wezwaniem Marii Panny.
Tutaj mamy sarkofagi, ale patrzyłem, trupów tam nie ma. A tutaj mamy jakąś ulicę i tak na pierwszy rzut oka to miasto wydaje się być naprawdę bardzo fajnie zachowane, więc mam nadzieję, że uda mi się ustrzelić jakieś parę fajnych szocików na birolka. Z każdą minutą przechadzania się po tej starożytnej metropolii ludzi dookoła mnie jest coraz mniej i śmiem nawet zaryzykować stwierdzenie, że tutaj nie ma już teraz nikogo, oprócz tej pary, która jest za mną i tego pana ze selfie stickiem. I tak pokrótce mówiąc, to wrażenie przechadzania się tutaj tymi uliczkami jest naprawdę ciekawe, bo można sobie przy użyciu odrobiny wyobraźni dopowiedzieć, jak to mogło wszystko kiedyś wyglądać. Jak to się wszystko świetnie zachowało. Moja twarz oczywiście jest na 1/4 kadru, ale no to są kamyki, no to nie ma się tutaj czym to co ekscytować tak na wideo. Ale jak gdyby sama świadomość tego, że to przetrwało tak długi czas, jest naprawdę imponująca. Tutaj na przykład, gdzie macie fasadę tej biblioteki, Jeszcze pół godziny temu nie dało się w ogóle przecisnąć między ludźmi, a teraz zobaczcie, jak to fajnie wszystko wygląda. Kurde, wyobraźcie sobie, że bylibyście tutaj, jak to miasto funkcjonowało i normalnie żyli sobie tutaj ludzie. I tutaj płynnie przechodzę do takiej myśli o przemijaniu, jak się właśnie patrzy na te zabytki greckie, zabytki Imperium Rzymskiego i ma się urodziny, że myślałem o tym ostatnim roku mojego życia, kiedy nagrałem wam film Starzeję się w Australii, w którym po raz pierwszy na głos wypowiedziałem, że moim marzeniem jest zwiedzenie porządnie Azji Południowo-Wschodniej i Ameryki Południowej do 30. No słuchajcie, został mi dokładnie rok na zrealizowanie tego planu. Wydaje mi się, że Azję Południowo-Wschodnią już zahaczyłem na tyle, że mogę uznać tę część za zrealizowaną. I w ogóle bardzo się cieszę i nie spodziewałem się, że moje życie będzie wyglądało tak, jak wygląda teraz, że 3 miesiące, 4 miesiące po nagraniu tamtego vloga wyjechałem z Australii, 3,5 miesiąca w Azji Południowo-Wschodniej, później wróciłem do Polski, Serbia, Ukraina, Naddniestrze, teraz w ogóle miesiąc w Turcji i jestem naprawdę podekscytowany tym, co przyniesie kolejny rok. Wiecie, to nie byłoby możliwe, gdyby nie wy, gdyby nie moi widzowie, gdyby nie wpłaty na live'a, gdyby nie patroni tego kanału, którzy w zamian za jakieś takie drobiazgi, pocztówki, magnesy i tak dalej wspierają ten kanał finansowo, to moje życie wyglądałoby zupełnie inaczej. I to jest naprawdę bardzo fajne, bo sobie człowiek zdaje sobie sprawę z tego, że gada do tej kamery, którą ma przed sobie, idąc jakąś ulicą w Turcji, a w tej kamerze siedzi naprawdę mnóstwo bardzo ciekawych, interesujących ludzi, którzy tak naprawdę mają wpływ na to, jak wygląda obecnie moje życie. To jest taka dziwna myśl, ale jesteście zamknięci wszyscy w tej puszce, która jest przede mną. Tak sobie dzisiaj właśnie o tym pomyślałem. Można sobie teraz tylko wyobrazić, jak tutaj dorożki zasuwały po tych drogach. To robi naprawdę na mnie wrażenie, aczkolwiek podejrzewam, że jakbym pojechał gdzieś do Grecji czy do Włoch, to mógłbym mieć jeszcze lepsze wrażenia. Wracając jeszcze do tych urodzinowych klimatów i do tej nostalgii, która się pojawiła w mojej głowie, to wiadomo, różnie bywa. Czasem mam lepsze dni, czasem mam gorsze dni, ale ogólnie wydaje mi się, że całkiem podoba mi się moje życie i to, co dotychczas osiągnąłem. Oczywiście dla niektórych osób 29-letni facet, który nie ma stałej pracy, nie ma domu, nie ma samochodu, żony, rodziny i tak dalej, może się wydawać takim ultra przegrywem, ale mi się wydaje, że to, co ja potrzebuję i to, czego ja oczekuję od życia na dzień dzisiejszy, no udaje mi się jakoś to życie tak troszeczkę pod siebie dostosować, że też tak wyrażę, z waszą pomocą. No i dzięki temu zamiast siedzieć w robocie, mogę sobie właśnie siedzieć tutaj.
I wydaje mi się, że chyba czasami za mało to doceniam i powinienem chyba częściej właśnie doceniać to, co mam w życiu i cieszyć się jakimiś takimi nadchodzącymi perspektywami, a nie czasami się właśnie dołować i przejmować jakimiś takimi głupotami. Wiem, że to tak może taki, wiecie, vlog podróżniczy, a tutaj rozkminy życiowe, no ale <laughs> będziecie w moim wieku, to zrozumiecie. Troszeczkę mi się statyw psuje, więc staram się nie stawiać aparatu za bardzo, bo mi się przechyla nóżka. Tu jest właśnie Teatr Wielki w Efesie. Kurde, ale to musiało wszystko wyglądać w czasach świetności tego miasta. Wydaje mi się, że zobaczyłem już wszystko. Jest 7:00, pół godziny temu w ogóle zamknęli całe to miejsce. Tam jest wejście, a tam był jeszcze jakiś kościół Marii Panny. Może się tam jeszcze dostaniemy, zanim zrobi się kompletnie ciemno. Chociaż z drugiej strony zastanawiam się, czy na przykład jak się tu nie zasiedzę, to nie będę miał potem problemu ze znalezieniem transportu powrotnego. Ale co to dla mnie? W najgorszym wypadku będę te 8 km z buta zapał. Tylko że zaczyna mnie naprawdę martwić to, że ja tutaj nikogo nie widzę, bo <laughs> będę musiał iść z buta. Ale jolo, przygoda, co mi się złego może stać? Jestem najedzony, mam jeszcze ze sobą ze 200 ml wody, lekki plecak. No dobra, to było na tyle. Wracam. No i na szczęście udało się dostać do Selçuk za 2,80 bilecik. Minibusik akurat podjechał, jak tylko wyszedłem. Wydaje mi się, że to mógł być już jeden z ostatnich minibusów, więc troszeczkę ryzykownie. Ale dotarłem na miejsce. Po drugiej stronie ulicy kawałek dalej jest mój hostel. No dzisiaj tak troszeczkę, wiecie, posmęciłem, nostalgia mnie troszeczkę dopadła. Ale wydaje mi się, że warte podkreślenia jest to, jak najczęściej, że naprawdę doceniam to, co wy dla mnie robicie. I dziękuję wam wszystkim za to, że mnie wspieracie na różne sposoby, tak? Bo to linki z Airbnb, dobre słowo, lajki, komentarze, Patronite, live'y, to jest wszystko się po prostu zbiera po trosze na to, że robię to, co robię i dzięki wam mogę sobie z uśmiechem na ustach podróżować po świecie. Wiem, że już to powtarzam któryś raz, ale postaram się chyba mówić wam to częściej, bo nie wypada zostawiać takich rzeczy w strefie domysłu. Tak więc kończę dzisiejszego vloga po raz pierwszy jako 29-letni człowiek. Selçuk, Turcja. Nie mam zielonego pojęcia, co się będzie działo tu później, nie mam zielonego pojęcia, jak długo tu zostanę. Zastanawiam się bardzo poważnie nad tym, żeby może podjechać do Bodrum na 2-3 dni, ponieważ dostałem od was informację na Instagramie, że kilkoro z was tam jest. Mam też tam jednego znajomego Turka, więc no nie do końca jest to mój styl, bo to jest taki, wiecie, nadmorski resort, ale z drugiej strony może zaszaleć na wakacje i kilka dni tam spędzić. Autostopem może się tam dostać. Nie mam zielonego pojęcia. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Na razie trzymajcie się, cześć!